Cześć, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Izabela Pedersen. Witam Was na moim kanale. Ja jestem coachem, który zajmuje się trudnymi relacjami i odbudowaniu siebie. I o tym opowiadałam w poprzednim filmiku, który mi niestety przerwało, tak więc zrobimy część drugą i puszczę to w dwóch filmikach. Tak jak Wam powiedziałam, najpierw, żeby odpuścić samego siebie, znaczy te żale wszystkie, które są w nas, to proponuję, żebyście wrócili najpierw do tego filmiku numer 1 i będziecie wiedzieli, o czym ja teraz będę mówiła w części drugiej. Tak więc, jak mówiłam, <laughs> a mi przerwało, że ja miałam sytuację troszkę utrudnioną, dlatego że mi nikt, no nie trafiłam, po prostu może ja nie trafiłam, może i są dziewczyny, no po prostu ja nie widziałam, żeby mi tak szczegółowo powiedział, od czego zacząć i co zrobić. I to był ten moment. Mój to był akurat ten moment takiego totalnego walnięcia o dno i teraz jak się odbić. I ja po prostu poczułam takie poddanie się. Ja się poddałam temu po prostu. Ja nie walczyłam już. Ja po prostu powiedziałam, niech tak będzie jak jest. I słuchałam, co mi ciało mówi. I ja już w poprzednich filmikach mówiłam, że ja w bardzo szybciutkim tempie przeszłam ten proces. To było dosłownie parę dni. Ja sama ciężko mi jest w to uwierzyć, bo ja się zakopałam tym wszystkim. I tak naprawdę jakby mi się ktoś wtedy zapytał, co ty takiego zrobiłaś, to nie umiałabym odpowiedzieć, bo tego było tak dużo, że ja robiłam wszystko. Zaczęłam się interesować właśnie, co to jest narcyzm, skąd pochodzi, dlaczego do mnie przyszedł. I zaczęłam odkopywać to wszystko. I to właśnie było z filmików na YouTubie. Na jednym było o tym, na drugim było o tym, na trzecim było o tym. I nie wiem, nie wierzę w przypadki na dzień dzisiejszy już. Kiedyś wierzyłam w przypadki, dzisiaj nie wierzę w przypadki. Trafiałam w danym momencie to, czego potrzebowałam, trafiałam w filmik. Co to jest narcyzm? Dlaczego pojawił się narcyzm? Skąd pochodzi? Co przyczyniło się do tego, że przyciągnęłam narcyza? I to tak sobie szło. Ja sama, to moje ciało mnie kierowało, co ja mam czytać. I jak to przerobiłam, jak to sobie uzmysłowiłam, bo czasami wystarczy dojść do podłoża, do sedna i kliknie ci. Nie zawsze trzeba to przerabiać z terapeutą, czy z coachem, czy obojętnie z kim.
Ale nie zawsze tak jest. Akurat to było w moim przypadku. Ja sobie zrobiłam takiego hardcore'a. A potem weszłam w bardzo krótkim tempie na wizualizację i na medytację. Przepracowywałam to wszystko razem. Ale ja to tak wszystko razem złapałam, że jakbym miała komuś po kolei powiedzieć, od czego zacząć i co zrobić, to wtedy bym nie była w stanie. Dopiero nauczyłam się tego, jak zaczęłam czytać coachostwo, to raz, a dwa, zaczęłam wykupywać kursy, bo ja chciałam was tego uczyć, bo widziałam, że nagrałam filmy i to jest przekaz. I może na moim przykładzie ktoś się może czegoś nauczyć, ale ja to chcę przekazać profesjonalnie. A ja złapałam coś, ja to zadziałało, ale ja nie wiedziałam, co to jest. I zaczęłam robić kursy przeróżne. Uczę się od najlepszych. I też mogłabym powiedzieć, o, to dużo pracy. A Boże. Ale to jest inwestycja we mnie. To tylko mi to pomoże. I przy okazji może innym, bo będę potrafiła przekazać. I na tych kursach doszłam, co robiłam, dlatego że każdy kurs, który przeszłam, to ja właściwie wiedziałam, co robić. I sobie myślałam, to było tak śmieszne, to były takie momenty, o Jezu, to przecież ja coś takiego robiłam. Robiłam. Zobaczcie, wtedy, kiedy jeszcze nic o tym nie wiedziałam. Ciało moje samo mi pokazywało, co ja chcę. Dlatego tak często mówię, puść to. Poddaj się swojemu ciału, słuchaj swojego ciała. Bo naprawdę to działa, bo ja to przeszłam. Tylko kiedy nie jesteś gotowy, to nie jest twój moment, to swojego ciała nie posłuchasz. Bo ja nie wiem, na ilu kursach byłam. 20, 30, nie jestem w stanie zliczyć. Na każdym kursie się nudziłam. Bo ja to już przerobiłam. Są przeróżne techniki, które są w stanie Wam pomóc. A najważniejsze jest to wybaczenie. Naprawdę. Bez tego nie ruszycie. Odkopanie tego wszystkiego, wybaczenie tego, co było. Nie zapomnienie. Nie zapomnienie, ale wybaczenie. Bo jeżeli nie wybaczycie, nie ruszycie, bo ta złość, która siedzi, ona się tak piętrzy i ona Was blokuje i ona naprawdę nikomu innemu nie szkodzi, jak tylko Wam. Można iść na kurs radykalnego wybaczania. Ja też robię radykalne wybaczanie.
Nikt nie mówi, że przejdziecie ten proces w parę dni, bo ja bardzo dużą zmianę osiągnęłam w ciągu tych paru dni na tyle, że nie interesowało mnie, co ten mój narcyz chce. On by mógł do mnie dzwonić, pisać, bombardować mnie, mnie to w ogóle już nie interesowało. Na tyle się zamknęłam, ale ja jestem cały czas w moim procesie. Ja się cały czas uczę. Ja jestem cały czas w procesie. Tylko że ten proces jest już delikatniejszy. Najciężej jest na początku, bo musisz się dokopać i odbudowywać podstawy, żeby coś zbudować. To jest tak, jak budujesz dom. Najpierw musisz postawić fundamenty, żeby zbudować ściany, dach postawić i to wszystko, żeby stało, żeby miało ręce i nogi. I tak samo jest tutaj. Najpierw trzeba odgruzować to wszystko, przygotować podłoże i dopiero budować siebie. Naprawdę warto, naprawdę warto. Ja wiem, że jest ciężko wyjść z tej strefy komfortu, tego wybaczenia, tego żalu, tego wszystkiego. Ale ten spokój, jaki osiągniecie, tą miłość wewnętrzną w sobie, wtedy zrozumiecie, o czym ja mówię. Jeszcze jedna taka bardzo ważna rzecz. Jeżeli zaczniecie pracować nad sobą, zmieni Wam się Wasza energia. A co się z tym wiąże? Wiąże się to z tym, że te rzeczy, co akceptowaliście, dzisiaj już akceptować nie będziecie. Część osób z Waszego życia, które nawet były pół życia Waszego albo całe życie z Wami, odejdą z Waszego życia. Wypuścicie to z miłością, bez żalu, z wybaczeniem. Nie będziecie już tego potrzebować. Bo to, co akceptowaliście i wydawało Wam się normalne, przepracujecie i zobaczycie, że to było błędne koło. I to błędne koło właśnie Was pakowało w te problemy. I tu nie chodzi o obwinianie innych, bo właśnie nie tędy droga. O odpuszczenie, puszczenie i wybaczenie. To jest najważniejsze. Budowanie siebie na własnych warunkach, nie na czyichś. Bo uwierzcie mi, ten narcyz nie pojawił się przez przypadek.
Także najpierw odgruzować wszystko. Dojść, zobaczcie, jakie mieliście uczucia w momencie tego związku albo tej relacji. Co Was wychodziło? Żal, smutek, banie się, walczenie, co się działo i przeróbcie każdą tą emocję, z czym ona jest związana, gdzie żeście ją wcześniej czuli, w jakich sytuacjach ona była. To jest przerobienie i to jest właśnie odnalezienie drogi do siebie. Wybaczenie, odpuszczenie, pokochanie siebie. Pokochasz siebie, pokochasz innych i inni Cię pokochają, bo zmieni Ci się energia. To, co wysyłasz, przyciągasz. I tego nikt nie zmieni. Także przemyślcie sobie i naprawdę, jeżeli chcecie coś zmienić, to musicie to czuć i musicie zacząć to robić. Nie tylko przeglądać YouTube'a, pytać się mnie, a co powinnam, a co nie powinnam. Jest tyle kanałów i my cały czas wszyscy mówimy, co powinniśmy, ale jeżeli nie robimy nic w tym kierunku, no to cudów nie osiągniemy. Nie oczekujmy w ogóle cudów. Musimy coś z siebie dać. To się wiąże z konsekwencjami takimi, że zmienisz się. Poczujesz się, jakbyś się urodził na nowo. Zupełnie inne przyzwyczajenie nagle będziesz mieć. Będziesz wolny, będziesz szczęśliwy, będziesz się kochać. Nie wszystkim się to będzie podobać. No ale to już jest twój wybór. Mój był taki, że ja chciałam siebie kochać. I chciałam być szczęśliwa. Ja nie chciałam, żeby inni decydowali o moim życiu. Bo to jest moje życie. Tak samo to jest twoje życie. I to ty masz decydować. I jeżeli ktoś uważa mnie za egoistkę, bo poszłam i rozwijam się w swoim kierunku, nie dając już korzyści innym, żeby mnie wykorzystywali, okej. Taki był mój wybór. A jeżeli się komuś to nie podoba, no to trudno. Nie mam poczucia winy. I to jest kolejny klucz. Pozbędziecie się poczucia winy. Bo dlaczego piszemy z narcyzem czy z toksykiem, jak już nie jesteśmy z nim? Dlaczego wrzucamy się kolejną tą grę ich? Dlaczego w momencie związku, kiedy jest tak strasznie źle, cały czas tym tkwimy, jeszcze walczymy o to, żeby to było? Bo mamy poczucie winy.
Ja pamiętam takie sytuacje, kiedy on na przykład siedział, oglądał sobie telewizję, ja miałam tyle tych myśli, tak mu się przyglądałam, tak sobie myślałam, kurczę, no przecież to jest niemożliwe, no taka buzia grzeczna takiego chłopca, przecież on w życiu by mnie nie krzywdził. No może jest zagubiony trochę, ale to na pewno nie jest narcyzm. Mhm. Sratatata. I już tłumaczyłam sobie, i albo może ja, i już tłumaczyłam na swoją stronę, że może ja coś, to już było moje poczucie winy, mi się już autopilot włączał. Dzięki pracy nad sobą, odbudowaniu swojego ja, pozbędziesz się poczucia winy. A jak nie będziesz miała poczucia winy, to nic nikomu nie będziesz winna. Będziesz robiła wszystko lekko, z miłością, otwarta. I tak wszyscy ci będą odbierać. I najlepsza nagroda, tacy ludzie będą się pojawiać na twojej drodze. Także jeżeli chcecie pracować nad sobą, to musicie zacząć to robić, a nie czekać, bo to samo nie przyjdzie. Także mam nadzieję, że chociaż troszkę Was zachęciłam. I jeżeli macie ochotę, to zapraszam do mnie na Facebooka, na moje sekrety Izabeli. Tam jestem bardzo często na tej grupie, właściwie prawie cały czas. Tam pracujemy bardzo dużo w grupie. Tam też robię dużo live'ów, też na temat właśnie odbudowania siebie. Zapraszam różnych gości, tam można się więcej wszystkiego dowiedzieć. Także pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za dzisiaj. Buziaki.